Zaczynamy program Gościniec Radia Września. Dziś moim Państwa gościem jest Joanna Zimna z Dieta System.
Dzień dobry.
Dzień dobry. I y, można powiedzieć, że nasz wspólny gość, pacjentka pani Joanny, pani Sandra Duraj. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Y, pani Joanno, kim jest pani Sandra?
Pani Sandra to jest oczywiście moja pacjentka, ale również i laureatka, która wygrała tutaj bezpłatną metamorfozę, którą jakiś czas temu ogłosiłam dla swoich pacjentów, którzy chcieliby podjąć kurację odchudzającą. Pani Sandra wygrała taką pełną, całkowitą metamorfozę, łącznie z zmianą ubrania z wizażystką, nauką robienia makijażu, fryzjerem. No, ta metamorfoza odbędzie się we wrześniu, ta całkowita, a dzisiaj chciałam po prostu panią tutaj przedstawić.
Sandrę przedstawić i żeby się mogła sama pani Sandra pochwalić tymi.
Tak, tak, żeby się sama mogła pochwalić na razie swoimi wynikami w odchudzaniu, a we wrześniu tą całkowitą metamorfozą, która, która będzie miała przebieg.
Dobrze. Pani Sandro, jest pani z Wrześni?
E, tak, jestem z Wrześni.
Pracuje pani zawodowo?
Pracuję zawodowo jako ratownik medyczny.
To jest ciężka i odpowiedzialna praca. Domyślam się, że zmiany też w pani zawodzie to tak dwanaście godzin zdarzają się.
Tak, dwanaście i czasami dwadzieścia cztery godziny.
Jak pogodziła... I dobrze, zanim dojdziemy do tego, jak pogodziła pani dietę z, ze swoją pracą, to skąd pomysł na to, żeby zajrzeć do pani Joanny i zmienić coś w swoim życiu?
Mm, Po pierwsze, żeby zmienić po prostu coś w swoim wyglądzie, bo jednak te dodatkowe kilogramy no, robiły różnicę i w takim odczuciu e, no, wizualnym, ale też w samopoczuciu.
Mhm.
Także stąd wizyta.
Stąd wizyta. Czy to były ciężkie miesiące? Bardzo? Czy to były nieciężkie miesiące? O.
Początek.
<laughs> A co było dobrze?
Początek, żeby <laughs>
To co było ciężkiego na początku? Do czego jest nam się ciężko przyzwyczaić? Co było nowością taką, może uciążliwą na samym początku?
e, systematyczność, że te posiłki miały w miarę określone godziny, albo starać się mniej więcej mieć określone godziny tych posiłków, żeby one były regularne i chyba to było takim największym problemem przez takie pierwsze może z dwa trzy miesiące, żeby to po prostu usystematyzować.
A czy wymagało to od pani um, spędzania dużej ilości czasu w kuchni, zastanawiania się nad tym, co dzisiaj, co jutro, jak to zrobić, jak spakować, ile kupić, dlaczego kupić?
Na szczęście nie, bo diety są idealnie przygotowane pod względem proporcji i rozpisania, czego, co potrzebuję na konkretny dzień, jak, w jakich ilościach, więc to nie było problematyczne. Przepisy też nie stanowią jakiegoś wielkiego problemu, żeby je przygotować, nie są jakoś super czasochłonne.
Czy przeciętny facet poradzi sobie z takim przepisem?
E, tak, poradzi sobie, bez problemu.
Dobrze, to już jest duży plus. A mam jeszcze jedno pytanie odnośnie tego, jak, jakie miała pani odczucia na samym początku tej swojej kuracji i pod koniec. Co się zmieniło, oprócz tego, że kilogramy spadły?
Mm, moje samopoczucie. Po prostu. Tak chyba le-, po prostu lepiej zaczęłam czuć się ze sobą, też jednak zdrowsze odżywianie no też wpływa na jakość życia, czy na jakieś zmęczenie, czy na uprawianie aktywności fizycznej, czy czasami nawet na koncentrację w pracy, jakieś zmęczenie. To zdecydowanie no teraz po, po diecie, po utracie tych kilogramów, no zdecydowanie jakościowo wszystko się polepszyło.
No i przed panią wielka metamorfoza. Będzie pani zupełnie inną kobietą.
No, jestem tego ciekawa, <laughs> nie powiem, że nie.
<laughs> Jeszcze pani nic nie wie. Nie ma pani żadne, żadnych wskazówek, jak to może...
Nie.
Nic kompletnie.
Nie, nic kompletnie.
To,
Także we wrześniu to będzie naprawdę zaskoczenie.
to ma być taka tajemnica, pani Joanno? Taka zaskakująca dla pacjentki?
E, wie pan, co, o, o co chodzi przede wszystkim w tej metamorfozie? To ma być zmiana myślenia o swoim wyglądzie, tak? No bo tutaj pani Sandra jakby podjęła już tą walkę i zrobiła bardzo dużą pracę w zmianie swojego wyglądu. E, ale też na przykład na co dzień niektóre panie nie mają jakby, mm, nie wiem, takiej wiedzy bądź smaku, jak dobierać odpowiednio ubrania, które pasują, albo są zaganiane, albo też no, nie mają jakby takiej wiedzy, jak należy przygotować odpowiedni makijaż, tak żeby, żeby uwidacznić to, co jest piękne, schować to, co jest, no, no, no raczej nie chciałoby się tego oglądać.
A może są zaganiane po prostu? Mniej.
Więc no, chodzi o to, żeby te, ta metamorfoza nie była taka jak w te wcześniejsze metamorfozy, gdzie, gdzie po prostu no, wymalowało się dziewczynę, przebrało i, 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 i była ta zmiana, tylko po prostu e, chcę nauczyć panią Sandrę, jak dobierać rzeczy z wizażystką, jak przygotować odpowiedni makijaż, dobrać odpowiednie e, kosmetyki e, do urody pani Sandry. No i tutaj fryzjer już, no, że tak powiem, dobierze też odpowiednią fryzurę do wyglądu tutaj pani Sandry. Więc to jakby też ma ta zmiana polegać na tym, że nie tylko no, zrobienie, przebranie danej osoby i zrobienie parę fotek i, i...
Czyli nie tylko zmiana fizycznie, jeśli chodzi o kilogramy i wygląd, ale także wzbudzenie tego, że...
Tak, ale taka mentalna, żeby tak, że można na co dzień zmienić swój wygląd i wiedzieć dalej, jak dalej wykorzystywać te środki, które, które się otrzymało, nie?
Pani Sandro, czy to dodało pani trochę pewności siebie? So, tak?
Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie zawsze też preferowałam, jeśli chodzi o ubrania, gdzieś bardziej stonowane, luźniejsze rzeczy, tak nie opinające, nie, nie uwidaczniające po prostu gdzieś tych kilogramów.
Mhm.
Także teraz, gdzie mogłam już troszeczkę zmienić ubiór na ten, to, to zdecydowanie to dodało pewności siebie.
Czyli wa- warto podjąć takie wyzwanie. A,
Tak, jak najbardziej.
a jeśli chodzi o samą dietę, proszę powiedzieć, pani Anno, bo każdy z nas jest inny, każdy z nas wykonuje inną pracę.
Jak dobiera pani dietę dla kogoś, kto przyjdzie do pani gabinetu?
Czy taka osoba musi wejść na taką specjalną maszynę jak analizator składu ciała, która mówi mi, e, jakie ma aktywne tkanki metaboliczne, oblicza zapotrzebowanie energetyczne danej osoby. Do tego dodaję wydatek energetyczny, który jest wydatkowany poszczególnie na zajęcia w ciągu dnia. A następnie obliczam deficyt kaloryczny odpowiedni, tak, żeby ta osoba mogła, że tak powiem, dźwignąć tą dietę, żeby to nie była zbyt restrykcyjna dieta, nie głodziła się dana osoba na niej. Przede wszystkim na diecie powinna chodzić się przejedzonym, aby nie miało się takiego poczucia, że a zjadłem coś jeszcze, tak, a mam ochotę na to, tak. Jeżeli człowiek jest przejedzony odpowiednio zbilansowanymi produktami żywieniowymi, które są zdrowe i w odpowiedni sposób wpływają na nasz organizm, tak aby, aby chudnąć w prawidłowy sposób, no nie ma ochoty na podjadanie czegoś innego, tak?
To jest, proszę państwa, klucz do wszystkiego. Na diecie trzeba się przejadać.
Tak, <laughs> na diecie trzeba się przejadać, nie głodzić jak najbardziej. To podkręca metabolizm, więc no, osoby, które się głodzą, gdzieś są na jakichś skrajnych dietach, oczywiście to schudną gdzieś tam w pierwszym jakimś etapie, aczkolwiek no, to jest też zejście po pierwsze wody metabolicznej, a po drugie odchudzanie też mięśni, które nie jest korzystne przy, przy odchudzaniu, bo to jest tkanka aktywna metabolicznie, w niej zachodzą wszelkie przemiany energetyczne. Jak już odchudzimy sobie te mięśnie, no to wtedy nie mamy jakby siły do pracy, ale również nie mamy tej tkanki, która, gdzie się przetwarza ta energia, tak, ta nadwyżka kalorii, więc wtedy ją odkładamy z kolei znowu w nadwyżce tkanki tłuszczowej.
I wpadamy w takie błędne koło.
I efekt jojo tak zwany.
A wypaść z tego koła można na przykład zaglądając do pani gabinetu.
Oczywiście zapraszam.
Pierwsza wizyta,
Pierwsza wizyta jak zawsze jest bezpłatna, niezobowiązująca. Ona ma charakter poglądowy oczywiście. Robię analizę składu ciała, określam przyczynę nadwagi, otyłości, punkt po punkcie tłumaczę największe błędy, czyli daję możliwość wyboru, czy dana osoba chciałaby się odchudzać pod moim kierownictwem, czy też nie. Oraz zapraszam również wszystkie osoby, aby też zgłaszały się, korzystały z mojej usługi. Z tego względu, że tą akcję, czyli tą bezpłatną metamorfozę, to nie jest tylko jednorazowa akcja tutaj z panią Sandrą, e, tylko będzie ona e, po jakby tutaj sezonie ogórkowym letnim e, od nowa e, wszczęte będą osoby szukane do takiej bezpłatnej metamorfozy. Wiadomo, że te osoby e, no, są wybierane z osób, które są moimi pacjentami przez dłuższy czas, tak?
ale trzeba się zgłosić. To jest pierwszy krok.
Pani Sandra też nawet nie wiedziała, że w ogóle jest taki projekt Metamorfoza. Ja ją w ogóle zaskoczyłam, że ją wybrałam, więc no, może być to miłą niespodzianką po prostu zgłosić się normalnie, chcąc coś w swoim życiu zrobić dla siebie, a skorzystać z tego, że jeszcze oprócz tego e, można fajnie, e, fajnie po prostu wyglądać całościowo, zmienić swój styl e, ubioru, makijażu i, i, i włosów.
Zgadza się.
I może to właśnie do Państwa się szczęście uśmiechnie. Joanna Zimna, Dieta System. Można Panią znaleźć nie tylko we Wrześni.
Również przyjmuję w Środzie Wielkopolskiej i w Słupcy i również te miasta są objęte akcją.
Zapraszamy w takim razie. Panią Joannę bez żadnego problemu będzie można znaleźć w internecie, wpisując Dieta System. Panią Sandrę pewnie też, wpisując Metamorfozy Wrzesińskie, tak?
Tak, dzisiaj na pewno pani będzie razem ze mną na zdjęciu, więc, więc zobaczą pani przed samą, samym procesem odchudzania, no i, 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 i teraz obecną, a, że tak powiem, końcowy wynik we wrześniu.
Jeszcze jedno. Kobiety się o wiek nie pyta, ale o kilogramy, ile spadło mogę?
E, około dwudziestu pięciu kilo.
To jest potężny wynik, szanowni państwo. Jeśli państwo też chcą, to zapraszamy serdecznie. Dziś moimi państwa gośćmi były Joanna Zimna, Dieta System, bardzo dziękuję.
Dziękuję państwu.
I uczestniczka programu Sandra Duraj z Wrześni. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.